Mamy z pierwszej ręki. Zbyszek? Nie o wiele mniej.
Polska kiełbasa nad jeziorem Tahoe.
Kiełbasa.
Nasi dziadkowie by się w grobie przewracali, jakby to zobaczyli, że to jest polska kiełbasa. No ale grillujemy, no co mamy zrobić?
Polska nie kiełbasa, tylko kiełbasa.
W końcu raz w życiu się jest nad jeziorem Tahoe i grilluje to.
Zjedliśmy pianki, zjedliśmy kiełbaski, ale był bardziej szalony od nas człowiek. Choć my tutaj wewnętrznie określaliśmy to inaczej niż słowem szalony, bo był człowiek, który wyszedł w krótkich spodenkach, podszedł do brzegu i wlazł do tej wody. Pomachał komuś do okna i poszedł sobie z powrotem się zagrzać. Tak, powiedział, że było orzeźwiająco. To na pewno takie rzeczy orzeźwiają. Ta okolica to jest kraina niedźwiedzi i tutaj jest pełno pamiątek z niedźwiedziami. Ale no teraz przy takich warunkach pogodowych niedźwiedzie to raczej śpią. Nasza strona jakoś tak ładniej wyjeżdżona.
Ciekawe, czy nas by od razu przejechała.
Nie. Mówię mi to i to.
Ale trawą wali tak, że normalnie historia.
Jechaliśmy sobie do Yosemite i przypadkowo trafiliśmy na Muzeum Lotnictwa, a tutaj proszę, rzadka rzecz, Avro Vulcan.
Jest, się nie wystraszył, <laughs> jak w łazience do lustra wejdę. Liberator.